Cześć Wam.
Dzisiaj atakujemy Korbanię, ruszamy zielonym szlakiem z Bukowca. Korbania jest to jeden ze szczytów do korony Bieszczad Klubu Zdobywców Górskich Rzeczpospolitej Polskiej. Już nam niedużo brakuje, żeby tą koronę również zamknąć, więc domykamy wszystko i atakujemy.
Jak najbardziej. Lecimy.
Teoretycznie zielonym szlakiem na Korbanię jest godzina trzydzieści. Już wiemy, że zejdzie nam to troszkę dłużej. Dlaczego? No cóż, szlak jest przez zrywkę troszkę zniszczony. Zeszła woda i jest strasznie ślisko. Także my na razie jeszcze bez raczków, ale szukamy tylko jakiegoś płaskiego, płaskiej powierzchni i będziemy zakładać raczki, bo się po prostu ślizgamy na szlaku. Ale damy radę.
Ale pokażę, jak to się da zobaczyć. Czekajcie. Coś widać, widać, widać. Dobra. No to idziemy dalej. Oczywiście normalnie nie może być. Oczywiście jest doły wykopane. Standard. Po błocie musi iść.
Iść, ciągle iść w stronę mgiełki.
Tak sobie idziemy. Więc zła, tam las płacze, bo wycinka drzew oczywiście w Bieszczadach, jakby to nie było. Standard. Za niedługo dojdziemy na miejsce. Jeszcze chwila.
Tu Yeti idzie. Człowiek mrozu.
Daję radę.
Idziemy. Fajnie jest.
Zdobyta, jak widzicie, jesteśmy na wieży. Jak wcześniej Adrian pokazywał, widoki mamy przepiękne. Wszystko widać, jezioro Solińskie widać, chatkę Puchatka widać, Połoninę Caryńską widać, Dwerni Kamień widać. Naprawdę widoki super.
Już podejdę, teraz wam pokażę w ogóle te widoki. Jakie są wspaniałe mamy. Zobaczcie. Jak widać po lewej stronie, gdzie stoję, tam jest jezioro Solińskie. O tam. Gdzieś tam jest.
Po prawej mamy Bukowe Berdo i Połoninę Caryńską oraz Bedliński i chatkę Puchatka. Za nami nie wiemy, co jest, bo jest drzewo.
Coś jest, <laughs> ale czego nie widać. Mam nadzieję, że przyjdziemy tutaj, będzie ciepło. Fajna pogoda. To porównamy filmy, złączymy dwa filmy, no nie? Zima, lato. I zobaczymy, jak to wszystko wygląda.
No, niestety, stało się jak stało, ale tym razem nie na mnie padło, tylko tutaj mamy osobnika w postaci Adriana, pierwsza gleba na szlaku. Zbieramy się, zbieramy.